Cześć, witajcie, jestem Suszyna i to jest kolejny vlog na moim kanale. W dzisiejszym vlogu pokażę, jak zrobić prostą kanapkę. Wiem, moje umiejętności robienia kanapek są the best po prostu. I także no zapraszam do oglądania. Słuchajcie, najpierw musimy posiadać pomidora, ser, chleb, znaczy się masło <laughs> i dwa chleby najlepiej. Oczywiście dwa to jest dla mnie odpowiednia liczba, także słuchajcie, ja sobie posmaruję, pozwolę sobie posmarować chleb masłem. Pozwolę sobie tutaj skorzystać tak z masła. Oczywiście, słuchajcie, to jest nowa seria Gotuj z Suszyną. Miały być gotowane parówki, ale nie mam parówek, więc taka prawda, słuchajcie, więc tutaj mamy, słuchajcie, posmarowane. Czyli masła możemy się pozbyć już w tym momencie, bo jest posmarowane. Wy tego pewno nie widzicie, ja nie wiem, czy wy to widzicie, czy nie. I tutaj jest taki kawałek pomidora. Ja uważam, że go można tam łatwo wkleić, dlatego ja jestem zdania tak. Najpierw użyjemy sobie kawałka sera. Nakleimy sobie gdzieś tak tutaj. Tutaj nałożymy. Resztę zjemy, co zostało. I użyjemy kolejny kawałek drugi. Też na środku najlepiej, aby to jakoś ładnie wyglądało, wiecie, nie? To można sobie zjeść. Bardzo dobre. Naprawdę dobre. I tak. Nie wiem, czy ten pomidor działa tak, jak powinien, ale ja go wykorzystam. Ponieważ no, uważam, że to jest bardzo dobry plan, bo taka resztka została. W sensie to nie wygląda jakoś normalnie, ale dobra, druga kanapka będzie już normalnie wyglądać, ponieważ pomidor będzie normalniejszy. Przynajmniej tak mi się wydaje, nie? Jeszcze tutaj jest kawałek taki są. Ła, dobra, to się później wytrze. Idziemy pomidora schowamy do lodówki. I teraz, słuchajcie, zaczyna się największy szczyt. Bo musimy, słuchajcie, użyć trochę pieprzu. W takim czymś posiadam pieprz. Trochę, nie wiem dokładnie ile, ale tak trochę użyjmy. Uznajmy, że to tyle wystarcza, chociaż trochę bo przepieprzyłem te pomidory. Ale dobra. Walić te pomidory, tak. Pobieramy sobie trochę soli, ale nie tyle! Jest git. Trochę tu wszystko jest soli, więc to jest ten problem. I trochę ubrudziłem to, ale to można łatwo opłukać pod kranem. Bieżącą wodą najlepiej. Dobra, jest opłukane. Tu jest trochę brudno, ale to się wytrze zaraz. Bo najpierw musimy się udać na ogród po szczypiorek.
2,000 years later.
Pobieramy coś takiego. Dobra, skoro mamy już szczypiorek, możemy teraz go pokroić w taki oto sposób jakiś, ale nie w taki!
Uciekło, trudno bywa. Zdarza się, to jest nasz mankament w kuchni. Najpierw sobie pokroję może go, o, to jest najlepsze coś, co może być. Tylko żebym siebie nie przekroi przypadkowo. Dobra. To odkładamy. Nie trafiłem oczywiście. Teraz tak, tu na przykład to, tak, tak. Ta kanapka wygląda o wiele gorzej, bo to wygląda jakby jakieś... Czegoś tu brakuje, ale dobra jest, że da się zjeść, nie?